Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale. Ja jestem Daria i jesteście na kanale W Cieniu Sztuki. Zapraszam dzisiaj, kochani, na trochę taki inny film. Chciałabym dodać do kanału trochę takich filmów, no, niby sztuka, ale taka bardziej użytkowa. Mianowicie kiedyś robiłam często, gęsto różne biżuterie, sama sobie robiłam i bardzo dużo rzeczy nauczyłam się w tamtym czasie robić. I tak pomyślałam, że trochę Wam tutaj tej wiedzy przemycę. Może coś się przyda w innych tematach, może coś będzie na tyle fajne, że to ktoś sobie coś zrobi. Jakiś drobiazg do domu, na prezent, także wiecie, no, tak pomyślałam sobie, ponieważ mnie wykańcza rutyna, w związku z tym ja muszę sobie skakać trochę z kwiatka na kwiatek i zmieniać tematy swoich zainteresowań. Jak robię coś za długo, to mnie to nudzi i przestaje mi się podobać. W związku z tym te przeskoki. Myślę, poczekajcie, muszę Was trochę odsunąć, bo jakoś tak głupawo.
Kamilka, Kamilka. Już lepiej?
Także jeśli ktoś jest zainteresowany takimi tematami troszkę innymi, tam już na kanale Wam wrzuciłam parę filmów. One nawet się oglądają. No i czego? Czego mryga? Czego mi tutaj zmienia temperaturę światła, co? O. Także spróbujmy dzisiaj coś. Zapraszam, kochani, na kawusie. Zapraszam na filmik. I oczywiście bądźcie, subskrybujcie, wpisujcie komentarze. Przy jakichkolwiek pytaniach ja zawsze odpowiadam, także zapraszam serdecznie. Jedziemy. I teraz jest klub programu. Mój synek kochany pomyślał, że uszczęśliwi mamusię takimi rzeczami. Zobaczcie. To są pierścionki. Dziecko mi zrobiło pierścionki. Czekajcie, ściągnę te błyskotki i pokażę Wam, gdzie wchodzisz. I pokażę Wam, jak to wygląda. Na przykład taka obrączka. Mam nadzieję, że to będzie widać tu.
Takie cudo. To jest z dziurkami, z takimi łezkami na przestrzał. Tu jest taka obrączka, dosyć szeroka. Też ma dziury, też ma jakieś te. I cały cymes, słuchajcie, tej zabawy, tego tu jest jakiś maluch na ostatni paluszek. Bardzo ładny zresztą, ponieważ ma taki bardzo, bardzo drobniusieńki wzorek. No i ostatni to takie cudo. Nie wiem, czy to będzie widać, będzie widać. Muszę Wam tak jakoś pokazać. O, tu, na tle moich kudłów może jakoś. To jest kwiatuszek. I to jest właśnie temat dzisiejszego filmu. Spróbujemy coś pomalować. Nigdy w życiu takiego plastiku nie malowałam. Nie wiem, jak to się robi. Nie wiem, czy mi się uda. Mam nadzieję, że tak. Takie cudeńka. Mniej więcej wiem, jakie kolory bym chciała, ale nie wiem, czy to będę potrafiła zrobić. No dobra, to jestem w pracowni, słuchajcie. I syn mi powiedział, że żeby je pomalować, coś z nimi dalej robić, to one muszą być zagruntowane. Muszą dostać farbę podkładową. Także ja zacznę je gruntować. Wzięłam do tego zwykłe gesso, ponieważ farby, którymi później się pokrywa, to są po prostu farby akrylowe, specjalne, ale farby akrylowe. Oni tam jeszcze mają różne farby, na przykład do trawy, do kamienia, specjalne jakieś. Natomiast tutaj dostałam od synka farby, którymi spróbuję podmalować te pierścionki. Zobaczymy, co mi wyjdzie. Dzisiaj kładę gesso. Tutaj mam takie urządzenie. To jest takie coś, cosia taka, która trzyma nam, o, Trzyma ten przedmiot, który chcemy obrabiać. Ponieważ oni tam tworzą te rzeczy dużo, dużo mniejsze niż tutaj ja mam, więc mają jeszcze większy problem, żeby to podmalować, niż ja będę miała. No zobaczymy, jak to wyjdzie. I gesso sobie rozrzedzę trochę, ponieważ ono jest za gęste. Zaraz zobaczymy, czy to w ogóle kryje i na ile. Pokryć trzeba gessem dlatego, tak mi tłumaczył, że później ten plastik szary, bo to przecież plastik jest, przebija. Nie chcę kryć ta farba prawdziwa, ta, którą będziemy używać na sam koniec. Oni też tam produkują, widziałam farby takie w szpraju, więc na pewno łatwiej to szprajem, ale to bym musiała wychodzić na dwór więc nie chcę. Czasem jest tak, że trzeba tej podkładowej farby dać dwie albo trzy warstwy, przeważnie dwie. Tak mi tłumaczył syn. Plastik jest na tyle szorstki, na tyle taki chropowaty, że łatwo farba się do niego przykleja. Dobra, niech to sobie jedno wyschnie i zobaczymy. Widzicie, tu są takie zagłębienia w środku, które trzeba bardzo dokładnie pokryć. No i teraz tak, dziecko mnie pożyczyło takie farbki. O Jezu, znowu trafić. Takie farby The Army Painter Metallic. Tutaj bym chciała, żeby ten kwiatuszek był złoto-zielony, żeby czub był zielony, natomiast dół, żeby był złotawy. Ale co mi wyjdzie, to zobaczymy. Te farbki już przetestowałam na jednym z pierścioneczków. Taka jedna mała ciapulka tutaj.
Powinna wystarczyć na ten cały kawałek. Biorę do tego taki maleńki pędzelek, stary jakiś, słuchajcie, do takich farbek nie trzeba używać dobrych pędzli, no bo to się niszczy, nie? Dobra, tak żebyście mogli coś widzieć. Zasada jest taka, że dół, tak mi dziecko tłumaczyło, dół malujemy najciemniejszym. Ja tutaj musiałam się wspomagać tym trzymadełkiem, ponieważ gdybym to trzymała w paluchach, no to i właśnie o, łapy mam całe brudne, a z tego schodzi po prostu farba. No. Paluchami ściągamy farbę, którą nałożyliśmy. To się ładnie przykleja do tego gessa, przy czym ja wolę farbę rzadszą i pomalować więcej warstw niż grubszą na jeden raz. Także rozcieńczam to wodą maksymalnie jak się da. Tyle o ile, żeby taka mgiełka powstała koloru. Tam, gdzie nie mogę sięgnąć, bo już mam tutaj to trzymadełko, no to trzeba będzie poczekać, aż to wyschnie, żeby obrócić do góry nogami, nie? No, jak jest mokre, to jak się gdzieś dotknie, to zaraz chce schodzić ta farbka. Także ona musi po prostu swoje odsiedzieć. Musi powysychać. I teraz takim bardzo rzadkim, bardzo, bardzo właściwie taką wodą farbkową tutaj wpycham, zobaczycie to? Nie zobaczycie tego. Tutaj wpycham farbkę na sam dół. Ponieważ farby są wodne, więc trzeba natychmiast zakręcać te buteleczki z farbą, tym bardziej, że są no raczej drogie. Dosyć droga to jest zabawa. Mówiłam wam, że jak mi się uda namówić dziecko, żeby przyniosło jakieś swoje wyroby ładniejsze, to wam pokażę, jakie cuda oni tam sobie robią, bo ja jestem w szoku. I to nie chodzi o artyzm, tylko chodzi o precyzję, słuchajcie. No. I to jest ta dolna warstwa na razie tej mgiełki. Niech sobie wyschnie i znowu do Was wrócę.
Myjemy pędzel za każdym razem, wycieramy z wody, dokręcamy farbki, żeby nie uciekała farba. Tu mam takie są dziury. O, taki. I ten bym chciała zrobić taki troszkę bardziej turkusowo-niebieski. On na razie jest pociągnięty takim szarawym kolorem. Taki ciemny metal, no. Szary, ciemny metal. Bez połysku. Znaczy metaliczny jest niby kolor, ale jest mało, mało metaliczny. Teraz ten. Tutaj go podmalowałam na fioletowo. I chciałabym, żeby ta fioletowość jego została. Natomiast no, chcę, żeby tylko gdzieniegdzie pobłyskiwał. Nie? To były tymi farbkami robione kolory. Ten, no i co? Znowu. O, tu. Tymi farbkami robione. Takie ten. Takie wzorki mi tutaj zrobili. To jest takie jakby dziurawe, nie? Znaczy jest dziurawe, bez jakby. Tu jest pierwsza warstwa tej farbki. To jeszcze nie do końca jest suche. Na pewno musi wyschnąć, żeby kłaść drugą warstwę. Zamiast nakładać pędzlem tą warstwę, którą chcę, żeby była bardziej błyszcząca, bardziej widoczna i osadziła się tylko na wypukłościach, robię palcem. W moich czasach dawnych to się nazywało Goldfinger. I ten Goldfinger właśnie na tym polegał, że taka bardzo wysoko połyskowa pasta była i nakładało się ją palcem, na przykład na złocenia ram. Natomiast to, co jest tutaj wewnątrz, widzicie, zrobię właśnie pędzelkiem. A środek dopiero jak to wyschnie.
Tutaj go nałożyłam, ten pierścioneczek, na stary pędzel, bo akurat grubość w miarę pasuje. Dobra, wydaje mi się, że trochę przeschło. A tu mam farbkę w kolorze złota. Tyle, że chciałabym ją palcem nakładać, czyli tak jak Goldfinger. Nie wiem, czy to coś widać. Czy wy coś możecie zobaczyć. No i znowu niech mi to przeschnie. Tak jest w tej chwili. Na samym końcu, słuchajcie, zrobię brzegi i sprawdzę, czy gdzieś podbić jeszcze te krawędzie, żeby się jeszcze bardziej błyszczały. Natomiast tu mogę już podmalować, widzicie? O, to już no niestety paluchy brudne do mycia, ale mnie to nie przeszkadza. Zawsze jestem upaprana. Całe życie jestem upaprana. Ale zupełnie się tym nie przejmuję. Teraz położę tu troszkę złota. O, znowu uciekłam wam z ekranu, a wy nic nie mówicie. No, krzyczcie na mnie, że uciekam. Przy tym będzie najwięcej roboty, bo ten kwiatuszek jest bardzo, bardzo powyżłubiany. Mnóstwo ma tych wgłębień. I to zabiera czas, żeby tam się dostać do każdej tej drobiny. No i jestem z powrotem, kochani. Tak wyglądają rzeczy, które zrobiłam. Już Wam pokazuję na paluchu. Taki jest pierścionek z kwiatusiem. Tak wyszło. Czekajcie, odsunę Was troszkę. Tak wyszło.
Pierścioneczek z kwiatuniem. Tak wyszła taka szersza obrączka. Tutaj widać już w tym złocie, że to nie jest metal. Tam jeszcze można by się było na upartego naciąć. Taka szersza obrączka z niby dziurami. No i taka malutka, która dla mnie jest za maleńka na ten palec. No teraz się nosi podobno takie w połowie palca, tak? Ta według mnie wyszła najfajniej, chociaż ten pierścień z kwiatkiem też jest fajny. Tak wyszła trzecia. Czwartej niestety nie mam, ponieważ w trakcie lakierowania, po wyschnięciu lakieru, no pękła mi. Także no to jednak jest plastik. Trzeba uważać. Oczywiście wzory w internecie można poszukać. Nie wiem, czy to się kupuje, czy to się gdzieś szuka stron bezpłatnych. Nie mam pojęcia, jak to jest. Nie pytałam go o to. W każdym razie efekt jest całkiem fajny. Jak ktoś lubi takie zabawy, to można wiele, wiele rzeczy sobie wymyślać. Może pierścionek to jest trudniejsza zabawa, bo no, według mnie na pierścionku najbardziej widać, że to nie jest metal. Natomiast w kolczykach nikt by nie poznał, a lekkie by było, bo to jest bardzo, bardzo lekkie. Naprawdę bardzo mało waży. No i ich wadą jest to, że w środku, zobaczycie to, o, zobaczcie, w środku by trzeba było też malować. A mnie się oczywiście już nie chciało. To jest kolejne 2-3 dni następnej zabawy. No i następna wada, że to tak długo trwa. Farby, których używałam, już Wam pokazuję. Farby się nazywają The Army Painter. To jest brąz, Zephyr Pink, Zephyr Pink, Plasmatic Bolt, Jakieś złoto i sreberko. Shining Silver. No i to wszystko polakierowałam takim czymś. Taki lakier wzięłam do wszystkiego. To jest Citadel Color. Co i zobaczycie z tych napisów? No może trochę. <clears throat> No i to już koniec. Wszystko w temacie. Taki jest efekt. No oczywiście nie jest to metalowy. O, tutaj dla przykładu Wam wzięłam, tu jest metal prawdziwy. No to tak wygląda. Tak wygląda prawdziwy metal. Jest większy połysk, prawda? Dobra, kochani. I to na dzisiaj wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za to, że byliście ze mną, za to, że chcieliście obejrzeć. Oczywiście klikajcie tam subskrypcję, klikajcie łapeczki. Bardzo, bardzo będę wdzięczna wszystkim moim kochanym subskrybentom za każdą reakcję, za każdy komentarz. Dziękuję Wam serdecznie. Do miłego, do zobaczenia, buziaczki. Pa, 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 pa.